Witam Państwa bardzo serdecznie w Galerii Kina Goplana. Nie dalej jak miesiąc temu e, zainicjowaliśmy cały e, rok wystaw. E, Dzisiaj gościmy pana Bogdana Mieżyńskiego, wspaniałego fotografa e, pochodzącego ze Szczecina, który przygotował dla nas wystawę e, Przeoczenia pod takim tytułem. E, I, i bardzo jesteśmy szczęśliwi, że możemy pana gościć ponownie w Połczynie-Zdroju, panie Bogdanie.
To są zdjęcia spod mikroskopu, to są zdjęcia mikroświatów. Wszystkie sceny, które tutaj widzicie, które zostały uwiecznione, mają w rzeczywistości wymiary rzędu ułamków milimetra, czyli to są z reguły mniej więcej zero przecinek pięć na zero przecinek siedem albo zero przecinek dwa na zero przecinek cztery milimetra i wszystkie robione są z pomocą mikroskopu. Substancje, które fotografuję, są przeróżne. Z reguły są to substancje, które są powszechnie dostępne. Sól kuchenna na przykład. Jest tutaj kilka zdjęć soli kuchennej, jest sos sojowy, to są te e, kulinaria, że tak powiem, z kuchni e, substancje. Ale są też farmaceutyki pod e, postacią witaminy C, witaminy B, paracetamolu i różnych takich e, substancji chemicznych, które po prostu krystalizują. Bo nie wszystkie substancje krystalizują, te takie, no, mąka nie skrystalizuje, gips nie skrystalizuje, natomiast dobór tych substancji jest no, wynikiem prób i błędów z reguły, albo wiedzy, którą gdzieś tam znajduję w internecie.
Wszystkie te zdjęcia, które Państwo tutaj widzicie, nie mają tytułów. Nie ma po prostu podpisów pod tymi zdjęciami. Natomiast to nie znaczy, że oni tych, one tych tytułów nie mają. Ja nadaję tytuły zdjęciom, ale to jest moja interpretacja. Każdy może mieć swoją i polecam tę zabawę, ona jest naprawdę bardzo fajna, żeby podejść do jakiegoś zdjęcia, spróbować je nazwać albo opowiedzieć jakąś historię. Tymi historiami można się licytować, można ze sobą rozmawiać na ten temat. Wydaje mi się, że to jest dość atrakcyjne, atrakcyjna forma spędzania czasu wspólnie.